2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 27, 22, 23, 24, 25, 26, 30, 40. Pięćdziesiąt Siedemdziesiąt Osiemdziesiąt Dziewięćdziesiąt Trzy Cztery Pięć Sześć Siedem Osiem Dziewięć Dziesięć Setka Patrzmy na czas, nie? Rekord polen, nie? This Pozdrawiam is this pan. man <laughs>